Także proszę Państwa, piękny stadion ma Warszawa i niech nie narzeka, wiesz. Ta pani profesor z Uniwersytetu Warszawskiego, że jak jest PiS u władzy, to to źle, to to źle, to to źle, to to źle. Albo że Krystyna Pawłowicz gruba i jak dokarmić ją, to trzeba po 100 kilo jej tam dowalać, dowalać. Takie złośliwe, wiesz, że ludzie są tacy niepoważni, wiesz. Przecież wiadomo, że skutek takiego gadania jest odwrotny. O, jest nocny 24, bo to już jest 12 w nocy normalnie. Teraz będzie 5 rano, już sprzątają, nawet słychać brzdąkanie butelkami, gdy nadaje nasze radio. Ostatni 507, ostatni 507 do Warszawy Centralnej. Radio Conchita, taka FM Euro Conchita. Barbie Baby Langstrom Extra.